Była już jedynka? Dwójka. Znaki ostrzegawcze są A. Żółte z czerwoną obwódką. B. Niebieskie z czerwoną obwódką. C. Białe z czerwoną obwódką. Ostrzegawcze.
Żółte z czerwoną
Super! Jeden punkt. Rosnę teraz, jak te punkty dostajecie. Miłosz?
10.
Nie było dziesiątki. Słuchaj. Co robi policjant na skrzyżowaniu? A. Odpoczywa. B. Kieruje ruchem. C. Liże lizaka.
Kieruje ruchem.
Kieruje ruchem, oczywiście. <laughs> Miłosz, no. Teraz Kacper.
6.
6. Przechodzę przez jezdnię przy świetle A. Niebieskim, B. Zielonym, C. Czerwonym.
Zielony.
Zielonym, brawo, punkt. I Wiktor?
4.
Czwarte pytanie. Czekając na autobus na przystanku. A. Wychodzimy na jezdnię, wypatrując autobusu. B. Gramy w berka na chodniku. C. Stoimy na chodniku, nie wychodząc na jezdnię i nie przepychając się. C.
Jeszcze dwie dziewczynki, Weronika i Natalia.
Jeszcze Weronika i Natalia.
Weronika, proszę.
8.
W którym miejscu należy przechodzić przez jezdnię? A. Tam, gdzie ma się ochotę. B. Na pasach. C. Przez środek skrzyżowania.
2.
Punkt, Natalka.
9.
W jaki sposób przechodzimy przez jezdnię? A. Na skos biegiem. B. Na wprost marszem. C. Wolnym krokiem.
B.
Na wprost marszem. Ok, Natalka też otrzymuje jeden punkt.
Czekaj, chciałaś wyjść.
Jeden punkt. No i słuchajcie, to jest nasze przedostatnie.
Przepraszam.